Wojtek, co się stało? Co idziesz mierzyć?
Gdzie, czekaj, gdzie jest mój telefon?
A co się z tamtym wałkiem stało?
Przetrać.
Wałek się przetarł. Czyli coś, z czym mieliśmy już do czynienia w zeszłym sezonie. Targają takie wały. Codziennie pewnie. O ile pamiętacie. Wyjazdowe akcje w terenie. A taki był nowy. Dobry, amerykański.
Ja mam dzisiaj inne plany.
Ty.
Jakie zdjęcie.
To co, przyczepka?
Tak.
I Ford?
Tak.
Słuchaj, muszę ten, y, płytki zawieźć na budowę.
No to już nie zawierzysz dzisiaj.
No dawaj, bo muszę albo to ten.
trzy, cztery, pięć. Z tymi, z tymi serduszkami.
Ty. Naczepa ci chyba przeszkadza, co?
No.
No.
Ty, a jest jakiś ciągnik, żeby w ogóle ją przestawić? Tu nic nie ma.
Nie, tu się wytarga jakoś na siłę.
Dobra.
Znaczy nie na śrubę, tylko... Nie na śrubę. No.
Wylewaj.
Czekaj, bo ten... Ten też chyba w lewo.
Które cztery trzydzieści dwa, czyli to jest taki sam jak ten.
Taki sam jak ten. No to ten. Jeszcze tylko znacznik ostrzegawczy na trytytkę i, i będzie. A miałem taki sweterek czerwony. I pojechali. Wojtek będzie walczył e, z Łukaszem z wałkami. Natomiast, przepraszam, u mnie szybkie śniadanko. Ja będę się szykował do kuku. E, ogarnę sobie halę, tak żeby awaryjnie mieć miejsce. Natomiast no, planuję jednak na bieżąco wywozić to ciężarówka, ciężarówkami. Jakby coś nie wypaliło, no to wiadomo. To, to będę gotowy z ciągnikiem, z przyczepą i z miejscem do wysypania. Arlo, Arlo, Arlo.
Jak tam żyjesz, kocie? Miau. Miau.
Do lwa, k***a, do lwa.
Trzeba zrobić mały porządeczek na hali. Zawalona cała. Docelowo będą ciężarówki jeździć, natomiast moce przerobowe kombajnu mogą być na tyle duże, że trzeba będzie się wspomagać tutaj ciągnikiem, przyczepą nie, i awaryjnie coś wysypać na halę. No niestety trzeba będzie to zaraz w ciągu jednego, dwóch dni załadować z powrotem. No ale, e, no ale jakichś przestojów to też bym nie chciał robić. Złaź, Arlo. Złaź z palety. No złaź. Kocie, nie przeszkadzaj. Wiadomo, kable pierwszej potrzeby zawsze pod ręką przy tych pięknych sprzętach. Sprawdźmy, czy to jest jego dzień. Dobra, najpierw wiadomo co. O tak! Ach, ciasno tu. Rozsiewacz gdzieś tu chyba upcham jeszcze na hali. Siewnik wyciągnę na zewnątrz. Ten przyjaciel jeszcze do mycia idzie, więc od razu może ogarnę. Bo trochę za duży. Zresztą to jest kwestia ilu tam dni. No. Dni. Dwóch, trzech i z powrotem będę tutaj już upychał. Chyba że zacznę coś wywozić po drodze. Pszenica. No już mi się nie przydaje przy John Deere. Natomiast przy J C B dwie końcóweczki były potrzebne, żeby hydraulika wyrobiła.
Kolejna przyczepa do sprawdzenia. Po tamtej, która już jest gotowa. Hamulce już działają dwuobwodowe. Awaryjnie trzeba się przygotować. Trzy autka latające może być mało, więc może coś trzeba będzie sypać na halę. Się trochę wody nazbierało. Sprawdzenie opon w przyczepie. Jedna do wymiany. Za chwilkę będą mi kopać buraki. Na tym szerokokątnym obiektywie to ta góreczka wydaje się mała. A taka mała wcale nie jest. A jak wiecie, miałem tutaj na poprzeczkach takie kwiatowe łąki wysiane. Ich czas już się skończył. Będzie tam pryzma teraz złożona i tak się zastanawiałem, czy to talerzówką nie przejeździć. Ale znowu jak maszyną podjedzie, te takie łęty ze słonecznika mogą się zapychać w wałki, więc moim mulczerkiem, który no nie ma na tyle mocy, żeby oblecieć trzydzieści dwa hektary kukurydzy niestety. Teraz to tak! Dajcie drzwi zamknę. O! Ale na pół hektara to myślę, że sobie da rady, że tam mi się nic nie rozleci. Swoją drogą muszę coś szukać. Jakiegoś mulczera, może coś polecicie ciekawego. Nie wiem, czy coś nowego, czy jakąś używkę się rozglądać. Obiadek sobie teraz odpuszczę. Lecę szybko przelecieć te kawałeczki, będzie, będzie z bańki, zaraz się ściemni pewnie. A tutaj jak ciemno, to tym sprzętem niestety przy tych światłach nie chciałbym w nocy nic robić. Chociaż pamiętam te jakieś orki nocne sto dwudziestką. No, to były piękne czasy. Czuć akcję obornik. No. I to taką konkretną. Ale to jest sprzęt, wam powiem. To jest sprzęt. Ja czuję, że żyję, jak jadę tymi starymi sprzętami. Kurde.
Piękna amortyzacja siedzenia. Trzeba zrobić test wysokości, tak żeby nie ryło po ziemi. No dobra. Córka mnie woła. Tatusiu, chodź. Tatusiu, chodź. Co? Dobrze, już idę.
The next day.
Sprawa wygląda, czy to się kameruje, następująco. Buraki wykopane, niestety nie mogłoby mnie, nie mogło mnie być przy kopaniu. Natomiast na pierwszy rzut oka dla mnie nie wygląda to ciekawie. Po pierwsze, zanieczyszczenia, liście. No tutaj mimo trzech zabiegów na chwościka było naprawdę grubo. Te liście już najstarsze przy tak późnym kopaniu obumarły, później się zapychało to, do zbiornika wpadało. Oczywiście to sobie myszka z tym poradzi, pewnie troszeczkę wolniejsze ładowanie. Natomiast plonowo też trochę jestem rozczarowany. To tak bardzo wstępnie, bo nie chcę tutaj oceniać zawczasu, natomiast po zbiornikach tam się kręci koło chyba siedemdziesięciu ton. No jak na ten termin padaka trochę, no padaka, no. Liczyłem na więcej, tym bardziej, że trochę przy tych buraczkach się w tym sezonie nachodziłem. E, dbałem i to bardzo. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Tak to wyglądają. Kurczę, nie najgorzej, no, no, no są mniejsze sztuki, no ale są takie, kurde, wielkie, no bardzo różne. Takie, takie zróżnicowanie, taki rozstrzał jest konkretny. Zobaczę, czy, czy się tak mocno osuwają, bo muszę tutaj walczyć z fliseliną, przykryć je na szybko. A niestety brakuje rąk do pracy. No niestety. Będzie ciężko. To na pewno. Nie wiem, na pierwszy rzut oka wydaje się ok. Buraki takie konkrety. Niektóre mniejsze. No bywało, ale chyba bywało lepiej. To już widać po długości pryzmy.
Zobaczcie, pierwsza kukurydza nakoszona. Dwa wiadra. No to jeszcze nie czas, ale już wkrótce żniwa, myślę, że ruszą.
Co, Grzesiu?
Co to?
Tu?
To gołąbek.
Gołąbek bez zawijania.
Tu.
Ciasto bananowe.
Ciasto bananowe?
Tak. Z dojrzałych bananów, które już są brzydkie i nikt ich nie chce jeść.
Ja zjem. Ja zjem.
Proszę, a gdzie ty śliniak wyrzuciłaś? Tam. Livia.
Liwcia.
To już trzecia dokładka.
A co ty tu masz? Będę go zjadł, Ania?
Ciasto?
Będę go zjadł?
Pewnie, zrobimy do tego jogurt. To będzie ciasto z jogurtem.
Jakieś malinki. Cyk, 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 cyk.
Tak.
No. Skądś to znam. Dobre. Ty, cwaniaczku. A widzisz, co on robi? Ogląda te bajki, co nie może? Ja wchodzę, on oczy zamyka.
Tak? O nie.
I myśli, i myśli, że ten, że, że ja się dam nabrać, że on nie oglądał.
O nie.
Jak to wytłumaczysz?
Tego się nie da wytłumaczyć.
No słucham. Aha, nie odzywasz się?
Mm.
Ehe. Trion coś pokosi? Pojeździmy jutro kombajnem?
Mm.
Coś ci na ucho powiem. Chodź, coś ci na ucho powiem. Trion! Czy my właśnie się pochwaliliśmy, jaki kombajn do nas przyjedzie? Ten nowy Trion przyjedzie?
Klas.
Claas Trion nowy? Lexion był, Tucano było, a teraz Trion do nas przyjedzie? Na kukurydzę. Zapraszamy na żniwa od razu, zapraszamy.